Podczas wakacji w Centrum Kształcenia Ustawicznego odbywał się darmowy kurs przygotowujący do egzaminu poprawkowego z matematyki.
Był to kurs pierwszy, pilotażowy. Brało w nim udział 30 osób ze wszystkich szkół jeleniogórskich, nawet przyjeżdżały osoby spoza Jeleniej Góry i na te 30 osób 80% mamy zdawalności. Cieszymy się, bo kurs obejmował 3 lata liceum ogólnokształcącego.
Wyniki egzaminów poprawkowych w mieście są zadowalające.
Bardzo się cieszę, że oświata jeleniogórska przy mojej akceptacji i nawet zachęcie podjęła inicjatywę następującą, aby w okresie wakacji zorganizować nieodpłatne dodatkowe zajęcia z matematyki dla osób, które oblały ten egzamin w pierwszym terminie. Prowadzone, jak sądzę, po wynikach przez bardzo dobrego dydaktyka, efekt jest taki, że 80% tych poprawkowiczów ten egzamin przy drugim podejściu zdało.
W Jeleniej Górze aż 172 uczniów przystąpiło do poprawki z matury. Zdały 103 osoby. Tylko połowa uczniów z powiatu jeleniogórskiego zdała ponownie egzamin dojrzałości.